Siemanko, śmietnikowy artysta z tej strony. Jak już może wiecie, od dwóch przez dwa poprzednie odcinki znalazłem depozyt korali, biżuterii, różnych innych rzeczy. Zobaczcie sobie poprzedni odcinek. Tutaj prawdopodobnie chwalić się będę cały czas tymi kietolami. Piękne, piękne, ale no nieważne, lecimy dalej. Stanęliśmy, nie wiem, bo tutaj może coś ucięło, może te koraliki ucięło, nie wiem, z pierwszego odcinka. Także chcę to szybko jeszcze raz wam pokazać, te klipsiki, ale jesteśmy przy temacie, patrzcie, fajne w ogóle, fajne w ogóle. Jesteśmy przy temacie dalej tych depozytu, tych pisemek, patrzcie, kalka maszynowa i co nas tu czeka, czy będzie haft gobelinowy, czy kalka będzie, jak myślicie? Kalka? Kalka normalnie, patrzcie, taka niebieska, oryginalna, piękna, idealna kalka. Masakra. Fajna, fajna, naprawdę. Ile taka kalka może być warta? Jaki to jest rocznik? Nic nie pisze. 80 zł jest warta. Aha, pisze. 8 dych. Tyle co w PRL-u, tyle teraz. Nie no, żartuję. Nie wiadomo ile, trzeba sprawdzić. Mózg odporny na stres. Patrzcie, fajne. 39,90. Fajne. 39,90. Bielik. Mózg odporny na stres. Melanie Greenberg. Śmietnikowi artyści, kolekcjonujcie tylko najbardziej takie fajne książki. Dobrze wam radzę, książek jest dużo, ale kolekcjonujcie najbardziej takie ciekawe, przydatne do życia. Co to jest w ogóle? Patrzcie, jakieś szachy. Jakieś szaszki ukraińskie czy rosyjskie? Wszystkie taktyki normalnie. Wszystkie taktyki w szachy mogę. W szachy mogę teraz wam pokazać. Mega. Taktyki do szach. O, to też może być dobry temat. A to co mamy? Też, patrzcie. ABC szachów. Normalnie Grishin, to jakieś ukraińskie chyba, czy ruskie. Patrzcie. Fajne w ogóle, fajna malatura. Są piękne takie w ogóle historie. Real story. Są normalnie historie szachowe. Są historie szachowe, mega. Mega dosłownie. Fajne, fajne, fajne. To może być fajne. Sprawdźcie to w ogóle na OLX-ie czy Allegro, ile to jest. Patrzcie, Gambit. Biuletyn kiedyś, 89 rocznik. Biuletyn informacyjny Polskiego Związku Szachowego, Gambit. I ile tego? 3 sztuki. Co tam mamy? Są jakieś strategie? O, są reklamy. Kiedyś był, patrzcie, co kiedyś działało. Sykomat normalnie działał kiedyś. Kiedyś działał sykomat normalnie. Fajnie, lecimy dalej, żeby się wyrobić, żeby nam nic nie przerwało. Zobaczymy, Także Gambit już czeka dla wytrawnych szachistów w galerii plus ABC szachów i wszystkie taktyki. I może coś jeszcze? Co tu jeszcze mamy? Co to jest? Co to jest? O kurczę. Wykroje? Nie. Ta, wzory i wykroje. Patrzcie, wzory i wykroje. To już coś można sobie wykroić, prawda? Można wykroić coś sobie. Także spoko. Czy to są hafty? Zobaczmy. Patrzcie, 100 zł kiedyś kosztowało. 100 zł poproszę za to. Żartuję. Patrzcie, no jest jakieś coś tam fajne. No kolekcjonujemy to też. Co tu dalej mamy? Co to jest? O, też wzory i wykroje. Który rocznik? 89, marzec, numer 3. A to cena 60 zł już. Tamte droższe są wykroje. Ale fajne, tu też ma robić. Jest oczywiście jakiś projekt. Także dla wytrawnych kolekcjonerów szycia to na pewno ta kolekcja już zapowiada się ciekawie. Co dalej mamy? Blok techniczny. Blok techniczny. Zakład pracy, ale patrz, jest sygnatura Wrocław. I cały blok. Fajny. Cały blok. Z boku sprawdźmy w świetnym stanie. Tak, to z PRL-u ile taki blok może stać? Dobra, patrzmy dalej. Co tu my mamy? Co tu jest? Właśnie, jakieś stare pisma, stare wykroje w ogóle. O, co to w ogóle jest? Ale fajne. Hafty, Danuta Mąkowa. Magda Zdankiewicz. Wszystkie hafty, projekty, patrzcie. Też się projekty znajdą haftowania. Dobra, co tu dalej jest? Pisemka stare. O haftach. O, wyszywanki. Wyszywanki numer 2, 3. Patrzcie normalnie. Co tu wyszywać będziemy sobie? Ła, normalnie mogę wyszyć takiego pieska. Ale jazda. Albo taką kaczuszkę. Co mam wyszyć? Kaczuszkę czy pieska takiego? Co wolicie? Fajne wyszywanki. To chyba dla dzieci, nie? Haftujemy. Wydawnictwo, magazyn szkolny. Ubrania dziecięce. Dobra, skręcimy dalej. To też patrzyliśmy. Hafty czuć, czuć. Co za książka? O, fajna. Hafty Jadwiga Turska. Patrzcie, cała książka o haftach. Także kolekcjonerzy już zacierają ręce chyba. Patrzcie, wszystkie w ogóle wzory tych haftów. O haftowaniu ta książka. Patrzcie, fajne, fajne. Normalnie opisy tych haftów. Wszystko na temat tematyki haftowania. Wszystko normalnie. Wszystko. Co tam dalej mamy? Co tam dalej mamy? Patrzcie. Taki zestaw. Co to jest? Cross-Shink.
Patrz, jakiś projekt haftu. Projekty haftu kolejne. Można zrobić taki haft, patrzcie. Tutaj rozmiar. Fajne. Dalej hafty polskie? O, hafty polskie dalej, który rocznik? 2010. Hafty polskie, hafty polskie. Igła. Też igła 2021. Ktoś jeszcze tutaj? 2018 była igła. Też. A to co? Po, ty, gotowe projekty. Ale jazda. Ty, patrzcie. Gotowe projekty haftu. Ale fajny. Ty, można zrobić grube. Takie coś można zrobić, rozmiary. Patrzcie, tu można zrobić kwiaty takie. Trzeba sprawdzić, wycencie to. Firma Coricamo. Firma Coricamo. Firma Coricamo. Tu mamy taki Escape from Wolves. Ucieczka przed wilkami. Ty, fajna ucieczka przed wilkami. Tutaj też. Fajne. Raz, dwa. Tutaj takie hafty, patrzcie. Taka zimowa wioska, masakra. Co to oznacza? Zimowa wioska. To hafty są. Patrzcie. Tutaj taki spacer w ogóle. Ile to takie grube, patrzcie, taka wioseczka w ogóle. Mega. To co mamy? Patrzcie, taki most w Wenecji. Masakra. Na metr, pół metra na metr w ogóle. Ty, jaki haft to musi być kozacki. Taki most pół metra na metr. Masakra, tu co mamy? Patrzcie, waterfall, wodospad w górach. Ile ma? Nie pisze. Goblinek, tu Coricamo ta firma. Co to oznacza? Fajne to, jak myślicie? A tu co mamy? Oj, czas się kończy, trzeba kończyć. Hafricelie. Hafricelie numer 5. Patrzcie, fajne. Te hafty wszystkie, o Jezu. Tu jeszcze książki są jakieś. Masakra. Bo trzeba schować. Hafricelie. Hafricelie. Patrzcie, ile haftricelie. Będziemy kończyć. Trzymajcie się powoli. Nie wiem, wycencie mi to. Hafty są w każdym. Hafty są w każdym wykroje. Hafricelie, wycencie mi to, trzymajcie się, bo się kończy nam czas. Ja to pakuję powoli. Patrzcie, ile tych haftów Richelieu. Do zobaczyska, usłyszyska w następnym odcinku.